Hello.
Brzuszek mnie boli.
<laughs> Ja.
No to śmiało mów.
<laughs> Witajcie we vlogu Kornelii.
To nie jest vlog.
Kur... Witajcie w... A jak się w ogóle nazywa ten filmik?
Ten filmik się nazywa Czytamy opisy z Tindera, czy coś takiego.
Witajcie w serii Czytamy opisy z Tindera.
Nie wiem, czy to będzie seria.
<laughs> Jeszcze jeden komentarz. Witamy w dzisiejszym filmiku pod
W dzisiejszym filmiku.
O!
tytułem Czytamy opisy z Tindera.
Mm. Okej.
A ja już miałam jednego śmiesznego.
No ale miałaś nie przeglądać wcześniej.
Po prostu. Bo właśnie jesteś pizda. Nie jadam musztardy ani kolendry. Okej.
Ja mam takie długie, już zanudzające, ale one są po prostu śmieszne, ale ten też jest dobry.
<laughs> Jestem Joda, zrób mi loda.
Jak?
Jestem Joda, zrób mi loda.
Poczekaj, bo ja przy okazji będę patrzeć, czy nie ma żadnego fajnego typa.
Jaki jest, każda widzi. Interesuje się rzeczami, szczególnie tymi rzeczowymi.
Gościu ma opis: złamie ci miednicę, a potem serce.
<laughs>
Jestem tajemniczym popcornem, który właśnie się wydostał z otchłani bana banowej?
Mam nadzieję, że spotkam na tym portalu jakieś inteligentne persony do rozmawiania o charakterze bon, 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 bon.
Jeśli chcesz, bym został twoim sponsorem, to daj lajka, nie szukam tutaj miłości.
Dobra, brat się żeni, a mama powiedziała, że mnie nie puści na wesele bez fajnej partnerki. P S mogę ci <laughs> zrobić sushi, a później zagrać na gitarce.
Uuu, romantyk.
Lubię starsze szczupłe w szpilkach. Decyzję o przesunięciu w prawo powinienem podejmować w oparciu o twoje najbrzydsze czy najładniejsze zdjęcie.
Najbrzydsze, obviously.
W opisie podał przepis na omleta.
Jest fejkiem. Weź mu daj super lajka.
Właśnie robię bangera, którego będziesz słyszała w radiu w te wakacje i mówię to na serio. X D D D.
Obecnie jestem łysy, żeby bardziej wczuć się w stylówkę.
I ma zdjęcie z żubrem. Myślałam, że to twój tata. <laughs>
Mój?
Tak. Nie wiem czemu.
Nie, w ogóle tak nie wygląda. Janusz, imię zobowiązuje. <laughs> E, interesuje mnie znaleźć kogoś na stałe, spotkanie i rozmowa w cztery oczy.
Lecz to.
Kogo szukam? Osoby łagodnej, spokojnej, miłej, kochającej zwierzęta. Naprawię samochód, przeciekający kran, ugotuję obiad, a w międzyczasie położę parkiet.
Jakiś śmieszniejszy. Wychowuję samotnie kota.
Za każdym razem, gdy dajesz mi w lewo, na świecie umiera kotek. Ratuj kotki. Ale Karol jest słodki.
O Boże, chłopak dla mnie, patrzcie.
<laughs> Pokaż na tym.
Pokaż go.
Podobno długość przyrodzenia zależy od wielkości stopy. Noszę rozmiar czterdzieści osiem.
Szukam partnerki do programu pięćset plus bez limitu. Chcę być bogaty. Dodam tylko, że cierpię na mizo- mizofonię, więc jeśli mlaskasz podczas jedzenia, to istnieje spora szansa, że cię zamorduję.
Okej.
Proszę, nie bądź gruba w prawdziwym życiu. Proszę, przez cztery O! Jezus!
To jest takie, proszę, nie bądź gruba.
Mam ochotę na wino i ciebie po nim.
Mm.
Ale to było głębokie, dam lajka.
Zrób screena, rób screena!
A, no!
Przyjechałam gościa dwa metry trzy.
Przyjechałaś gościa? Jezu, Zofia! Nie wiem, dlaczego tu jestem, ale może dlatego, że w nocy nie ma kto ogrzać moich stópek. Rozmiar trzydzieści dziewięć. Stópek. Schorzenia psychiczne to może idź z tym do lekarza. Jak jesteś chamska, wredna, pyskata, łatwo wpadasz w szał i szybko tracisz kontrolę, to może postaraj się. Nie, a nie chwal się tym, jakby to było atrakcyjne. Spoiler alert, nie jest. Ale hej, nie znam się, nie oceniam.
Nie znam cię, nie oceniam. Lepsze wyjście to wyjście na piwo.
Zbierać to można Pokemony, a nie pary.
Uuuu.
Uwaga, ten też jest dobry. Ojciec dwójki dzieci, prawiczek, kocha moją żonę, gej. Szybko, nie ma czasu na wyjaśnienia, lecimy w prawo, P S, zabiję ci pająka, jak mi pomożesz. Mistrz czarnej magii, gram na pianinie i gitarze, wiem trochę o pszczołach i mrówkach.
Kobiecie najważniejsze są oczy, nie pupa, nie piersi.
Ja tylko wyglądam na starszego, ale będziesz mogła mówić koleżankom, że jestem twoim sugar daddy. Ma opis, słuchajcie.
Ej, serio ma dziesięć piesków. Jezus! O!
Jestem zwykłym, spokojnym facetem, który szuka kogoś, kto ma w głowie coś więcej niż tylko...
Makijaż, paznokcie i kiedy pójdzie znowu na solarium.
Nara!
A, dalej.
Nie masz ochoty na związki, a szukasz odskoczni od życia? Może chętna spełnić fantazję, jeśli tak, to się dogadamy.
Śpiewam pod prysznicem, nie mam zakoli.
Która z was czyta opisy? No my na przykład czytamy.
Właściwie nie wiem, co ci powiedzieć, ale zawsze odpowiem. Nie obraź się, co tu robię? Zasiadam w jury.
<laughs>
Jak wychodzimy z pizzerii, to na pączki też trzeba się zatrzymać.
Mhm.
Co Kuba na to, że siedzisz na Tinderze?
No nic mu powiedziałam.
<laughs> Że to na potrzeby filmu?
Tak.
Okej. Seksowny, umięśniony, bogaty. To nie wszystkie rzeczy, z którymi nie mam nic wspólnego. <laughs>
Co? O kurwa!
To nie.
Ej, gościu, wygrałeś!
<laughs> Ogarnięty facet, nie jakaś tam cipka.
Programista, a fiuta na wierzchu masz, gościu. Nieładnie.
Pokaż.
Jeśli myślisz, że jestem tak głupi, na jakiego wyglądam, mylisz się, jestem jeszcze głupszy.
<laughs>
Szukam ludzi do rozkręcenia porno biznesu w Polsce oraz szczęścia.
<laughs>
Albo lubię też takie opisy. Więcej o mnie priv.
<laughs> Wychowała mnie ulica. Ulica Sezamkowa.
Gdzie się podział ten klocek, który brakuje, żeby ułożyć w całość tą układankę?
Klocek? Chyba puzzle.
Jeśli nas tutaj nie połączyło, to zapraszam dodać na Insta.
Ej, kamera padnie za pięć sekund.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. If you are a party girl, please swipe left. <laughs> Left. <laughs>
Widać ten suchy szampon twój.